Cudowny poniedziałek. <chuckles>
Zwykły, cudowny poniedziałek. Witamy Was bardzo serdecznie z dobrą nowiną. <laughs> Celebracji życia
<laughs> Niespodzianka. <chuckles>
i też odnajdywania obfitości w małych rzeczach. Jak to się robi i w ogóle po co się to robi? Po co praktykować wdzięczność, po co praktykować te małe sukcesy na przykład?
Po co celebrować co dzień?
Żeby Tak. To, co mi od razu tak przychodzi na początek, to jest takie coś, że zobacz, jak często sobie nie dajemy po prostu. Nie dajemy sobie prawa do zabawy, do świętowania, do po prostu bycia takiego beztroskiego, że zawsze wszystko musi mieć cel, bo to jest to.
Tak.
Bo zobacz, celebracja nie ma celu tak naprawdę, to jakby ona jest samą w sobie wydarzeniem, tak?
Tak.
To nie ma do czegoś dążyć.
Nawet celebracja, branie celów, nie wiem, jak to ty. <chuckles>
O! Ciekawe, wow, ale to jest super, no.
Jest samym celem w sobie.
Celebracja.
Celebracja. No, wiesz, co mi się pokazuje, że jak to, co powiedziałaś teraz, to, że to nie wypada dorosłemu człowiekowi, jak jesteśmy dorośli, to nie wypada się wygłupiać, nie wiem, zabawa jakoś tak, że to jest przeznaczone dla dzieci.
Tak. A my możemy tylko się bawić, jak jesteśmy w odmiennym stanie świadomości. Tak naprawdę zobacz, jak to jest, jak ludziom puszczają na przykład po piciu alkoholu na przykład, nie?
Po upojeniu alkoholowym. No. I celebrujemy tylko co? Imieniny, bo są specjalne okazje, są jakieś imieniny, są jakieś urodziny, jest ślub, wesele. To wtedy celebrujemy, nie? Bo to jest, no jest okazja ważna. A na co dzień już nie.
Tak.
Bo jesteśmy poważnymi dorosłymi i trzeba ogarniać życie. <chuckles>
No. I zobacz, jak to nas usztywnia od razu. <clears throat> I powoduje, że stajemy się też mniej elastyczni, jeżeli chodzi o na przykład zauważanie pewnych rzeczy, że właśnie taka codzienność staje się szara i taka powtarzalna i nie zauważamy też tych darów, które leżą dookoła nas tak naprawdę na co dzień.
Dokładnie tak. Ty masz jakieś, nie wiem, jakieś praktyki na tą celebrację? Jak ty celebrujesz każdy dzień?
Wiesz co, ja na przykład celebruję poranną praktyką. Dla mnie to jest celebracja, dla mnie to jest właśnie to. Poranna praktyka to jest takie uhonorowanie, celebracja tego, że jestem w tym ciele, tego, że doszłam do tego momentu, w którym jestem, tego, że się znowu obudziłam, tak? Tego, że mam tyle rzeczy wokół siebie, z których jakby dzięki którym mogę być wdzięczna. I to jest to też taka tak naprawdę praktyka wdzięczności, ale ja bym to nazwała taką praktyką, ta wdzięczność, ona się wydarza u mnie już w tej chwili jako taki efekt uboczny trochę, że u mnie to się dzieje spontanicznie, że ja nie wiem, nie siadam i się nie zastanawiam, za co ja teraz dzisiaj będę wdzięczna, tylko to po prostu jest, że nie wiem, patrzę sobie na staw albo sobie właśnie biegnę i przychodzi do mnie taka myśl jakaś, że jak pięknie tutaj jest, że mogę sobie być w takich wspaniałych przestrzeniach. Więc dla mnie to jest to. Celebracja to też jest spotykanie się z ludźmi. Celebracja to jest dla mnie możliwość na przykład pójścia na plażę, bo ja byłam przedwczoraj na plaży. I właśnie takie super, wow, mogłam sobie pójść na plażę. Więc takie po prostu dla mnie to jest też rodzaj doceniania po prostu i zauważania, że jestem w tym momencie i to jest wspaniałe. No. A dla ciebie? Czym jest celebracja?
Nie.
Jak to jest?
Ja odkąd właśnie gdzieś tam się dowiedziałam, że to jest ważne, żeby celebrować każdy dzień i gdzieś tak zaklikało we mnie, że to jest ważne rzeczywiście, że to coś zmienia we mnie, jak ja świętuję po prostu właśnie te takie małe chwile.
Mhm.
Świętuję, ale właśnie z taką uważnością, czyli Czyli właśnie, dla mnie to jest ważne, że tutaj mieszkam na wsi, że mogę wyjść na taras sobie, nie wiem, napić się kawy czy zjeść śniadanko, jak świeci słońce i po prostu celebruję to słońce i patrzę się to w słońce i mówię: Jezu, jak dzisiaj pięknie świeci słońce.
Mhm. Mhm. Mhm.
<clears throat> A jak nie świeci, no to dzisiaj pada deszcz, jest pochmurno, <chuckles> to na przykład, no właśnie, tak ja bardzo, dla mnie taka celebracja też to jest taka, żeby było mi przyjemnie.
Mhm.
I zawsze sobie tak, co ja mogę zrobić, żeby mi było przyjemnie? Może jakoś, nie wiem, chłodno, teraz niedługo już będzie coraz chłodniej i ten deszcz może więcej padał, no to w kocyk.
Mhm. Mhm.
Czy ja mogę na przykład, nie wiem, robię coś na komputerze, no to może owinę się po prostu cała tym kocem i sobie będę w takiej przyjemności.
Mhm. Mhm.
Też na przykład kiedyś bardzo nie lubiłam poniedziałków, jak jeszcze pracowałam w korporacji, to te poniedziałki były najgorszy poniedziałek.
Mhm, mhm.
Miałam swoją działalność, już byłam terapeutką medycyny chińskiej, no i też jak pracowałam, miałam gabinet i pracowałam w poniedziałki.
Mhm.
Potem w pewnym momencie stwierdziłam, mówię, kurczę, przecież ty nie lubisz poniedziałków, masz własną działalność, jesteś swoją szefową i możesz sama zdecydować.
Mhm.
Więc zdecydowałam, że nie pracuję w poniedziałki, nie pracuję w gabinecie. Robię różne rzeczy w poniedziałki, jak tam jakieś ogarnianie, nie wiem, jakichś maili, czy no jakiś może, nie wiem, takich pierdółek.
Mhm.
Natomiast zawsze w poniedziałek coś sobie zaplanuję, co jest dla mnie, dla mojej przyjemności, dla mojego ciała. Na przykład teraz zawsze w poniedziałki chodzę na siłownię i na saunę. Więc już dzisiaj po południu będzie siłownia i sauna, już się nie mogę doczekać. <laughs> I to jest dla mnie właśnie taka, to co mówisz, że znajdowanie każdego dnia, w każdym momencie takiego kawałeczka właśnie przyjemności, takiego właśnie wdzięczności za to, że kurczę, mam zajebiście, naprawdę.
Mhm.
W tym momencie jest po prostu cudownie.
Tak, to jest bardzo ważne, o czym mówisz z tą przyjemnością, bo zobacz, my sobie często tego nie dajemy. Ja też kilka dni temu zrobiłam takiego live'a o przyjemności, że to jest też o przyjmowaniu, że otwieranie się na przyjmowanie tak naprawdę to jest przyjemność.
No tak.
I no nie wiem jak ty, ale u mnie to bardzo długo było takie konotacja przyjemności z jakimś grzechem.
Że przyjemność to tam, wiesz, jakby a to chodzi o to takie rozsmakowywanie się w życiu tak naprawdę.
Wiesz co, ja słuchałam twojego live'a o tym i się zastanawiałam, jak to jest dla mnie, u mnie.
Mhm.
Nie poczułam tego grzechu, tego, że coś niewłaściwego to jest. Mi się przeklikało w pewnym momencie o tej przyjemności na jednej z ceremonii pewnych. Tam mi się coś zadziało, że właśnie weszłam w tą przyjemność, że to jest tak ważne i to jest tak jakby potrzebne mi, żeby w każdym momencie szukać tej przyjemności, czy to właśnie będzie ten kocyk, czy but, czy co ja mogę zrobić, po prostu, nie wiem, podotykam się, albo pomasuję sobie głowę, albo włączę jakąś muzykę, która sprawia, że ja w środku czuję tą przyjemność.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy to jest właśnie o jakiejś dopaminie, oksytocynie, wiesz, te hormony gdzieś tam się wydzielają i bardzo mocno zwracam na to uwagę i szukam tego w codziennym życiu.
Mhm. Mhm. W sensie szukasz tych przyjemności?
Tak, tych malutkich takich, jak ja mogę coś poprawić
Malutkich. Mhm, mhm. Tak.
w swoim, nie wiem, na przykład tutaj siedzę i teraz co ja mogę zrobić, żeby mi było jeszcze przyjemniej?
Mhm, mhm.
Czy może jakiś inny sweterek jakiś mięciutki założyć? Albo może, nie wiem, jakąś herbatkę sobie tutaj pachnącą, albo właśnie, nie wiem, posmaruję się olejkami. No właśnie.
Albo chociaż wygodnie sobie usiądziesz, prawda, bo to też jest to, że czasami, my w ogóle jakby to są takie małe rzeczy, a w ogóle na to nie zwracamy uwagi.
Tak. Mhm.
Natomiast ja jako, wiesz, kiedyś cierpiętnica, to ja w ogóle sobie właśnie na to nie pozwalałam, że ja w ogóle siedziałam i mi było niewygodnie na przykład i ja w ogóle tego nie czułam, że mi jest niewygodnie.
Znam to, tak, tak.
No.
Kojarzę takie stany. Mhm. No i właśnie ta celebracja, że to jest takie to świętowanie święte jest. <chuckles> Ja chyba się raz zaraziłam od ciebie tym, wiesz, rozbrajaniem słówek na części.
Mhm, mhm.
<laughs> To ono
No tak, ale to jest właśnie, ale te świętowanie, święto, że zobacz, uświęcenie, że my robimy ten moment świętym.
Tak. I też, że święto to jest takie, zobacz, nie wiem, Boże Narodzenie, że są święta w kalendarzu, czy tam urodziny, a co zrobić, żeby po prostu każdy dzień był święty?
Tak.
Bo ja chodzę po tej ziemi, żyję i to już jest święto.
Mhm. Mhm.
Chyba takie jest przykazanie, żeby święty dzień święcić, ale można przecież każdy dzień święcić, nie? I każdy dzień robić świętym.
Jak ja sobie powiem, że czemu nie?
Tak, tak.
To nam zabroni, słuchaj.
Tak, ale teraz sobie nawet pomyślałam o tym, o takiej głębokiej, może wiesz, no bo nam mówią, że prawda, niedziela jest dniem świętym i święta i to są święte dni. Ale pamiętaj, aby dzień święty święcić. A kto powiedział? Który dzień jest świętym, tak? Że może o to też chodziło autorowi, żeby dzień święty jako
Dokładnie. Że dzień jest święty.
że dzień jest święty. Mhm.
Bo się budzimy i już, żyjemy.
Tak, tak.
To już jest święto, to co powiedziałaś.
No.
I dla mnie też ważne to, co powiedziałaś o tym, że relacje też są, bycie z ludźmi jest świętowaniem, celebracją, że celebrujemy, że dobrze jest celebrować z ludźmi.
Mhm. Mhm.
Ja mieszkam sobie sama tutaj na skraju mojej wsi. Lubię to zawsze mówić, że mieszkam na skraju wsi sama w domu. Ale właśnie odkryłam ostatnio bardzo przez krąg relacji, na który chodzę, że właśnie takie spotykanie się z ludźmi, z kobietami, z mężczyznami, bo często ja miałam wcześniej do tej pory wiele lat spotykanie się tylko z kobietami gdzieś, ciągle były to kobiety.
Mhm.
A teraz, że to grono jest takie właśnie i kobiety, i mężczyźni, i przyglądanie się mężczyznom, tej męskiej energii, bycie z nimi, to jest po prostu coś takiego wspaniałego. I dla mnie, no właśnie, celebracja właśnie w ten weekend, kilka osób.
Mhm.
Wiedziałam, że będzie piękny weekend, więc mówię, nie, no coś trzeba zrobić w ten weekend, żeby celebrować to słońce, ten może ostatni weekend lata, taki piękny, może nie, ale jak zawsze jestem tak, że to może być ostatni dzień, więc to trzeba zrobić coś wspaniałego tego dnia, chociaż na chwilę, żeby celebrować to, że to może być, a potem przychodzi kolejny, <chuckles> mówię, dobra, no to to może być już na pewno ostatni.
Mhm. Mhm.
<chuckles> Więc
Mhm.
byliśmy nad jeziorem, na rowerkach. Mam takie poczucie, że to jest też takie, ta celebracja i to świętowanie to jest takie zadbanie o wewnętrzne dziecko, że tak dzieci właśnie są w radości, w tej celebracji, to że właśnie dorośli też mogą i wręcz muszą, powinni.
Mhm.
Ale dla mnie to było takie właśnie z takim skupieniem, uważnością na tym moim wewnętrznym dziecku, że ta zabawa taka, że ja nie chcę zwykły rowerek wodny, tylko ja chcę rowerek ze zjeżdżalnią, bo ja chcę zjeżdżać z tej zjeżdżalni i skakać do wody.
Mhm.
Po prostu mieliśmy taką zabawę, skakanie w różnych pozycjach, to wiesz.
Mhm, mhm. Ale przecież nie wolno inaczej, można tylko nie było napisane, że nie wolno przodem do <chuckles> kierunku jazdy?
<chuckles>
<chuckles>
Nie. Na szczęście nie było napisane nigdzie. <clears throat> Więc
<laughs> Ale to też jest to, zobacz, jak nas ten system, prawda, żeby się za bardzo nie bawić. No.
Są różne zasady, nie?
Mhm.
Nie powinno się. No, tak. Także cudny czas i właśnie takiego każdego dnia celebracja, że to może być ostatni dzień w sumie. Chyba rzadko się nad tym tak zastanawiamy, że to może być mój ostatni dzień.
Tak.
I co ja bym zrobiła w ten ostatni dzień?
Z tego co wiem, to jest też takie ćwiczenie właśnie, że takie ćwiczenie na to, że jakby takie odliczanie, nie? Czy tam rok na przykład, że masz rok, czy tam miesiąc, czy tydzień życia. I teraz masz tydzień życia. O, możemy zrobić taki challenge. Zapraszamy Was do tego serdecznie. Jest to twój ostatni tydzień życia. Co zrobisz w tym tygodniu? Co zawsze gdzieś tam bałaś się albo się bałeś zrobić? Bo nie wiem, czy zauważyłaś, że ja kiedyś słuchałam takich wypowiedzi ludzi na łożu śmierci, że jedyne, czego oni żałowali, to tego, czego nie zrobili. Więc ja
Często odkładamy rzeczy na później.
Tak, albo no właśnie nie, bo mi głupio, bo coś tam, prawda, no nie powiem, prawda, że cokolwiek, tak, albo żebym coś chciała, albo żebym nie chciała. Co zrobisz, jeżeli to jest twój ostatni tydzień życia? Jak go spędzisz? Więc zapraszamy Was do takiego challenge'u, do takiego wyzwania. Niech ten tydzień będzie ostatnim tygodniem.
No. I tak od poniedziałku.
A zarazem tak.
7 dni.
I no. I zobacz sobie, z jakich ograniczeń siebie wyzwalasz tego każdego dnia. I co dzisiaj zrobisz, co zawsze gdzieś było, że chcesz to zrobić, ale się boisz, albo nie wypada, albo coś. Co by to było? <laughs> Zapraszamy Was.
A oprócz tego też oczywiście zapraszamy Was dzisiaj wieczorem o 19:00.
Właśnie, o naszym powiedzmy
Mamy spotkanie. Jak powracać do własnej, tak, jak powracać do własnej mocy i wewnętrznej obfitości. Jest to krąg online dla wszystkich, otwarty, bezpłatny, tak, więc bardzo serdecznie zapraszamy.
Bezpłatny. Podrzucimy linka do rejestracji, bo trzeba się zarejestrować.
Tak, będzie pod filmem, albo nawet jak mi się uda zedytować ten opis, to <chuckles> wrzucę też w opis. I co? I też piszcie do nas albo pod tym wideo, albo w ogóle wiadomości, czy udało się Wam zrobić coś, co zawsze było trudne do zrobienia, a że to jest ostatni tydzień, to
Ja już czuję taką, o Jezu, Jezu, presję, co tutaj zrobić?
ekscytację, ekscytację, prawda?
Ale też taki lęk trochę jednak.
No tak, oczywiście, oczywiście, no.
<chuckles> No i ten nasz krąg, powiedzmy jeszcze dwa zdania o naszym kręgu dzisiejszym. To będzie taki, no praktyka, będzie dużo praktyki, medytacji aktywnych, rozmowy o tym właśnie, jak się otwierać na
Tak. Na przyjmowanie i dawanie.
swoją wewnętrzną moc, żeby było nam po prostu przyjemniej, radośniej w życiu i
I z wdzięcznością celebrować każdy dzień.
tak, zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie.
Dzięki. Cudownego dnia, cudownego tygodnia, ostatniego tygodnia. <laughs> I co? Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dzięki.
Trzymajcie się, pa. <chuckles>
Pa.